Musimy brać też strażaki.
Któryś za nas cierpiał rany.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Świat odkupiciel.
Jezus już tak jest umęczony, tak słania się pod ciężarem krzyża, że oprawcy obawiali się, iż może umrzeć im w drodze i że nie będą mogli cieszyć się widokiem Jego ukrzyżowania. I dlatego nie z litości, ale z wyrachowania czystego przymusili Szymona z Cyreny, aby pomagał dźwigać krzyż Panu Jezusowi. Jak tradycja podaje, początkowo niechętnie się na to zgodził, ale spojrzawszy na Jezusa, na Jego oblicze pełne miłości, dźwigał ten krzyż ochotnie. Pan Jezus przyjmuje każdą pomoc i cieszy się, jeśli chcemy pomagać. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mówi, mnieście uczynili. Nawet kubek wody podany nie będzie bez nagrody.